Witajcie, ja jestem Piegus23 i dzisiaj pokażę Wam tor z Gravitraxa, który nazwałem wyścigiem ślimaka. Jest to wyścig, ponieważ trzy kulki się ścigają, a ślimaka, ponieważ tutaj na dole są takie ślimaczki. Każdy tor oczywiście jest identyczny. A teraz zapraszam do oglądania oraz puszczam kulki. Więc 3, 2, 1. Start. Leciały w identycznym momencie. Zobaczymy, czy dolecą również w identycznym momencie. I z tego, co widziałem ja, doleciały w identycznym momencie. A teraz pokażę Wam wszystkie trzy tory z osobna. Więc jeden tor leci tak. Tędy, tędy, takimi różnymi zygzakami. Leci dalej. Tutaj takimi innymi wzorkami. I z tej strony to wygląda troszkę jak ślimak. Teraz pokażę Wam, jak leci kulka takim torem. Leci zygzakami. Tędy. Takimi oraz ślimakiem. Pozostałych dwóch torów nie będę Wam pokazywał, ponieważ jak widzicie, wszystkie trzy są identyczne. Wszystkie ślimaki, zawijasy takie, ślaczki oraz początki. No i wszystko jest takie same. Jak widzieliście, wyścig jest zawsze identyczny. Wszystkie trzy kulki lecą w tym samym momencie do met. Oczywiście to lecą tak, jeśli robi się wszystkie w odpowiednim momencie jak ja. A teraz dziękuję za oglądanie. Z gravitraxowym pozdrowieniem. Cześć! Oraz nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze.